Dzień dobry Państwu.
Nazywam, o, nazywam się Tomasz Partes i przyszedłem wam tutaj troszkę powiedzieć
O tym, co dla was zrobił Bóg. A dokładnie Jezus Chrystus i Jego wymiana krzyżowa. Otóż, słuchajcie, ja kilka lat temu, dokładnie ponad dwa lata temu poznałem osobiście Jezusa Chrystusa. Spotkałem się z Nim osobiście, bo wpuściłem Go po prostu do mojego życia. Zgodziłem się na to, co mówi Bóg. Nie jestem też żadnym religijnym wykrętem albo sekciarzem, ale po prostu osobiście spotkałem Jezusa Chrystusa. I wiem, że to jest zdrowe, wiem, że to jest normalne, bo każdy tak powinien mieć, jeśli chce być zbawiony. Bo jeśli nie, to nie ma tematu, możesz sobie żyć swoim życiem dalej. Ale jeśli chcesz spotkać się po śmierci z Bogiem, z Twoim Stwórcą, z Jezusem Chrystusem, to potrzebujesz narodzić się na nowo. I wiecie, to nie są jakieś moje słowa, to nie są moje jakieś wymysły, to nie są wymysły jakiejś sekty, nie wiem, jakiegoś kościoła katolickiego, innego prawosławnego, nie. To powiedział sam Jezus Chrystus. Gdy taki dostojnik żydowski, taki można powiedzieć kapłan, przyszedł do niego w nocy, bo w dzień się wstydził, to Jezus mu, y, Nikodem w ogóle, ten człowiek, zapytał Jezusa, jak mogę być zbawiony? Jak to jest możliwe? Czy to w ogóle jest możliwe? Bo on szukał Boga. A Jezus mu odpowiedział, zaprawdę powiadam ci, potrzebujesz się narodzić na nowo. A on, myśląc cieleśnie, myśląc takie po ludzku można by powiedzieć, mówi, ale jak to? Mam teraz wejść do brzucha mojej matki? Jezus mówi, nie, w ogóle nie tak. Ty potrzebujesz się narodzić z Bożego Ducha. Wiecie, Jezus Chrystus, gdy umarł na krzyżu, a następnie zmartwychwstał, to był taki moment, tak zwana, tak zwany dzień Pięćdziesiątnicy, gdy to Duch Święty wylał się na tą ziemię. I wiecie, dla człowieka, który tego nie przyjmuje i nie chce przyjąć, to to generalnie nic nie zmienia. Ale prawda jest taka, że Bóg teraz patrzy na świat z perspektywy Jezusa Chrystusa. Wszystkie grzechy są jakby zakryte. Bóg patrzy jak na świętych. Ale to od człowieka zależy. To zależy od jego decyzji. Decyzji jego własnej woli. Czy odda mu swoje panowanie nad życiem, czy też nie.
Bo co to jest nowe narodzenie? Tak naprawdę nam się w ogóle o tym nie mówi, czy to na religii. Ja chodziłem na religię bardzo długo. Chodziłem do kościoła co tydzień, byłem zagorzały, bo szukałem Boga. Ale nigdy w religii nikt mi nie powiedział, że potrzebuję się narodzić na nowe. Zatem co to znaczy? To znaczy oddać swoje panowanie nad życiem dla Jezusa Chrystusa, żeby to On rządził, żeby to Jego poglądy były twoimi poglądami. Jeśli z tym się zgodzisz, jeśli uwierzysz w to, że Jezus Chrystus umarł za ciebie, za twoje grzechy, za twoje błędy, wszelka kara na Nim zawisła. On już to zapłacił, a ty to przyjmiesz, to będziesz zbawiony. Twój duch złączy się z Duchem Bożym na zawsze. I to jest nierozerwalne. Jeśli po- podejdziesz do tego sercem, serce do serca, decyzja do Jezusa, to będziesz zbawiony na zawsze. I nikt ani nic rozdzielić ciebie od Boga nie będzie mogło. Tak jak i mnie w tej chwili nie może oddzielić nic. Ani mój uczynek, ani jakiś człowiek, ani jakaś zewnętrzna siła nie może mnie od Boga już oddzielić. I nie dlatego, że jestem super dobry. Nie dlatego, że robię dobre uczynki, ale dlatego, że uwierzyłem w Jezusa Chrystusa. I to wystarczy, aby być zbawionym. Bo jak mówi list do Efezjan, zbawienie jest za darmo, z łaski przez wiarę, nie z uczynków, żeby ktoś się nie chlubił. Zbawienie się przyjmuje, a nie się na nie pracuje. To jest najlepsza oferta. Lepsza od wszystkich promocji w Biedronce. Najlepsza promocja, tylko czy ją przyjmujesz za darmo? Bo wiele ludzi nie chce za darmo przyjąć zbawienia. Bo dla nich jest to niewyobrażalne, jak to mogę za darmo takie coś przyjąć. Otóż możesz, bo Jezus już zapłacił. I ani ty, ani ja nie moglibyśmy na to zapracować własnym uczynkiem. Jak mówi Biblia, karą za grzech jest śmierć. A zgodzisz się ze mną, że choćby raz zgrzeszyłeś, zgrzeszyłaś w swoim życiu, choćby raz kogoś okłamałaś, to powin- powinieneś umrzeć na krzyżu tak, jak Jezus to zrobił. Ale wiesz co, jest dobra informacja, nie musisz. Wystarczy, że przyjmiesz darmowe zbawienie, które jest w Jezusie Chrystusie, a będziesz zbawiony już na zawsze. Nie będziesz musiał cierpieć za swoje grzechy, bo wszelka kara zawisła na Jezusie Chrystusie. I do ciebie należy dziś decyzja, czy to przyjmujesz, czy nie. Bo nie wiesz, kiedy nadejdzie ten dzień, kiedy już nie otworzysz oczu.
A czasy mamy ostateczne, kochani. Dobrych decyzji wam życzę. I jeszcze tak mogę powiedzieć, że jeśli ktoś potrzebuje uzdrowienia, jeśli ktoś potrzebuje uwolnienia od jakichś demonów, może masz jakieś koszmary nocne, może coś cię prześladuje, może ktoś cię prześladuje nawet, to podejdź tutaj, nałożę na ciebie moje ręce i zostaniesz za darmo uzdrowiony, uwolniony lub czego tam potrzebujesz. Bo wszystko to, co dał mi Bóg, tym się dzielę za darmo. Bo na nic nie trzeba zapłacić, na nic nie trzeba zasłużyć, na nic nie trzeba zapracować, tylko to trzeba przyjąć. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, podejdź. Jeśli chcesz po prostu porozmawiać, też podejdź. Wiesz, nie jestem jakimś religijnym wykrętem. Jak mówiłem, też nie jestem z żadnej sekty, nie mam żadnej listy, żeby ciebie zapisać. Nie pobieram opłat, bo wszystko jest za darmo. Mam siedemnaście lat i po prostu poznałem Jezusa. Jeśli tego chcesz, to zapraszam. Amen.